Dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Witam w czytaniu, co on, ona do mnie czuje. Mamy trzy możliwości. Mamy trzy buteleczki do wyboru. Tak? Buteleczka czerwona, grupa dwa zielona i grupa trzy złota. Wybierajcie. Jeżeli nie zarezonowaliście z Twin Flame, to wybierajcie. Może to będzie wasze czytanie. Ok. To startujemy. Zaczynam od grupy numer jeden, czerwona buteleczka. Co on, ona do was czuje? Wiesz co, ta osoba już cię wybrała. Ta osoba cię wybrała. Yy, potrzeba jej czasu, żeby do ciebie przyszła, ale chce się spotkać z tobą. Yy, chce... Wy jesteście w jakiejś drodze wzajemnie. Może tutaj chodzi o, o jakieś sprawy karmiczne. Natomiast może to jest ktoś z twojej przyszłości. Natomiast ta osoba dokonała już wyboru i ma zamiar mm, się pojawić w twoim życiu. Chce rozmawiać, chce się komunikować. Może do ciebie przyjechać. Może się spotkać gdzieś z tobą w drodze. Słuchaj swojej intuicji, mówią karty, bo wyczujesz pewne rzeczy. Po prostu słuchaj swojej intuicji, a wszystko będzie dobrze. Nawet nie wiesz, jak tej osobie zależy, bo ona to ukrywa przed tobą. A emocjonalnie jest od ciebie bardzo uzależniona. Ale będzie to ukrywać.
To jest osoba, która nie za bardzo panowała nad sobą. To jest osoba, która mogła ci przynieść jakiś rodzaj bólu albo tęsknoty we wcześniejszych waszych um, perypetiach, tak to nazwę, bo nie wiem, na jakim etapie jest wasza znajomość, ale mieliście taki moment, że stwierdziliście, że z tego już nic nie będzie. A tymczasem wręcz przeciwnie, ta, ta osoba wybiera was. Wy jesteście jej jedynym wyborem. Wy jesteście dla tej osoby pociągający, tajemniczy, piękni, wrażliwi, dobrzy, mądrzy, doświadczeni. I ta osoba chce podążać za wami. Chce, żeby wasze drogi ponownie się skrzyżowały. Ma to w sercu. Jeśli to jest ktoś z waszej przyszłości, to może wrócić. Jedynki, to było wasze czytanie. Jeżeli wam się podobało, to poproszę o lajki i subskrypcję. A ja cóż, a ja przechodzę do dwójek. Dwójki, cześć. Zobaczmy, co ta osoba do was czuje. Hmm. Zdziwicie się. Ta osoba chce pracować nad waszą relacją, dołożyć coś, dać od siebie do tej relacji.
Wiesz co? Tę osobę uderzy jakaś prawda. Jakaś prawda na wasz temat. Ta osoba coś zrozumie i, i przyjdzie z prezentem i będziecie zaskoczeni, bo to będzie bardzo nagłe, bardzo, bardzo takie szybkie. Ta osoba chce współpracować, wznosić tak jakby tę znajomość, czy też związek, no bo nie wiem, na jakim etapie jesteście, na nowy poziom. Ale was coś zaskoczy bardzo. Ta osoba was manifestuje na pewno. Chce, żebyście się pojawili w jej życiu, żebyście byli. Mhm. Czeka. Na co to czeka? Na efekty tej swojej manifestacji, mówią karty. Ta osoba jest sprytna i załatwia dużo rzeczy energetycznie, z tego co widzę. Tak. I też może załatwiać poprzez manipulację waszymi emocjami. Mhm. Tak. Duża pewność siebie. Duże ego. Ok, a zobaczmy w takim razie ten prezent, który, który jest tutaj. Co to za prezent będzie? Co to za prezent? Bo to was zaskoczy, to będzie nagłe. Nie spodziewacie się tego, że ta osoba będzie e, skłonna em, zrobić taki piękny gest, taki ruch.
Hmm. Pentakl, królowa pentakli. E, nie wiem, czy ta osoba nie będzie chciała e, wznieść waszej relacji na wyższy poziom. Też tą osobę może zaskoczyć tak jakby e, prawda o, o waszym związku, że może jej zależy mocniej niż, niż to wszystko jest warte. Mhm. Myśli o tym. Ta osoba się zastanawia. Chciałaby tej współpracy i zastanawia się, jak to zrobić. I to was zaskoczy, że ta osoba przyjdzie jako mhm, z informacją, z wiadomością, z tak, z czymś, z czymś dobrym, z czymś pięknym do was. Będziecie zaskoczeni. Tak. Będziecie zaskoczeni. Zdecydowanie. Mhm. I to będzie mądre, to będzie przemyślane. Mhm. Tak. Powtarza się. Mhm. Bardzo was pragnie ta osoba. Zależy jej na was. Choćby nie chciała. Diabeł robi takie rzeczy. Choćby nie chciała, tej zależy jej na was. I będzie, nawet jeżeli ta osoba była dla was wcześniej toksyczna, to będzie musiała tę swoją toksyczność e, powstrzymać. Dlatego, że pustelnik wyhamowuje tego diabła. Mhm. Tak. Zmiana. Zmiana w emocjach. Piękne karty. Dwójki, to było wasze czytanie. Jeżeli wam się podobało, to poproszę o lajki, poproszę o subskrypcję, poproszę o wasze komentarze. A ja przechodzę do kolejnej grupy, ostatniej już, witajcie trójki. Co ta osoba do was czuje? Zobaczmy.
Na pewno obawia się o jakąś kwestię konkurencji, ale wiecie co? Um, ta osoba chce Was zobaczyć, chce przyjechać, chce z Wami wygrać tę dwójkę kielichów. E, ale posłuchajcie, um, tutaj jest kwestia tego, że ta osoba na razie jeszcze nie ma takiego, być może jesteście w początkowej fazie znajomości, nie ma jeszcze tak poważnego stosunku um, do tych, um, inaczej, to nie jest kwestia poważnego stosunku, tylko na razie um, ta osoba nie jest jeszcze tak zaangażowana emocjonalnie, jak będzie zaangażowana emocjonalnie, tak? To jest osoba, która będzie zaangażowana emocjonalnie. Dopiero w Was. A na razie jest pełna pasji, oczywiście, namiętności. Dużo pracuje, żeby Was wymanifestować. Jest bardzo taka nastawiona na cel, bardzo energiczna, energetyczna, charyzmatyczna nawet. Widać, że y, spieszy jej się do Was, widać, że y, to jest ktoś, kto ma cel i wie, jak y, ten cel osiągnąć, ale to jeszcze nie jest ktoś zaangażowany emocjonalnie. Później, y, za moment, y, to będzie osoba bardzo zaangażowana y, emocjonalnie. Za moment to będzie osoba bardzo zaangażowana emocjonalnie. Tak. Wy wyjdziecie na nową drogę wspólnie. Mhm. Tak, czekają Was zmiany, czekają Was nowe przygody. Zupełnie, yy, zupełnie nowe historie. Piękne zresztą historie. Słuchajcie swojej intuicji, gdzie Was ta droga, yy, gdzie Was ta droga zaprowadzi.
A zaprowadzi. A zaprowadzi do osoby, która dostaje kielich od tego swojego soulmate'a. Kielich pełen miłości, dobroci, ee, uczuć, otwartego serca, wzajemnego zrozumienia na poziomie emocjonalnym, szacunku. Piękne. Czyli na razie ta osoba osiąga cel. Po co? Po to, żeby Wam pokazać swoje uczucia w stosunku do Was. Piękne czytanie trójki. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o lajki, poproszę o subskrypcję. Ja Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!